Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Naga Prawda. Dzisiaj przedstawię Państwu mój osobisty, subiektywny oczywiście ranking tarnowskich szkodników samorządowych. Samorządowych dlatego, że mam na myśli to, iż ci ludzie moim zdaniem najbardziej zaszkodzili Tarnowowi i przyczynili się do obecnego upadku tego miasta. Zazwyczaj, gdy mówimy na przykład o takich składnikach porażki jakiegoś państwa, jak położenie geopolityczne, mamy na myśli na przykład jego trudną sytuację, tak jak w przypadku Polski. I oczywiście nie można zaprzeczyć temu, że położenie, trudne położenie, fatalne położenie geopolityczne Polski przyczyniło się do jej upadku wielokrotnie, ale nie była to jedyna przyczyna problemów naszego państwa. Przez ostatnie 300 lat na pewno, kto wie czy nie większym problemem były kadry, jak mawiał pewien z klasyków, czyli problemy personalne. 300 lat temu zaczęły się problemy z zarządzaniem naszym państwem i z ciągłymi wojnami polsko-polskimi i one trwają do dzisiaj i zazwyczaj kończyło się to potężną klęską naszego państwa. Prawdopodobnie i dzisiaj ta wojna polsko-polska przyczyni się do naszej porażki, obym się mylił. Ale wróćmy do Tarnowa. Położenie Tarnowa tutaj akurat jest, w tym przypadku jest bardzo dobre na linii wschód-zachód, Kraków-Rzeszów, chociaż niektórzy mówią, że właśnie obecność w pobliżu Krakowa czy Rzeszowa przyczynia się do naszych problemów ekonomicznych. To moim zdaniem nieprawda. Właśnie to położenie, które mamy w tej chwili, zwłaszcza po tym, gdy powstała autostrada wschód-zachód, to, że leżymy pomiędzy Krakowem i Rzeszowem, przyczynia się raczej powinno się przyczyniać do rozwoju. Natomiast nasze miasto nie wykorzystuje tej sytuacji, głównie ze względu na problemy natury personalnej, czyli kadry. A jak wiadomo, kadry są najważniejsze. I w związku z tym chciałem Państwu przedstawić, jak powiedziałem, moją prywatną listę rankingową ludzi, którzy według mnie przyczynili się w największym stopniu do problemów ekonomicznych demograficznych także naszego miasta. Miejsce numer 1 na pewno <laughs> moim zdaniem powinien zająć wielokrotny prezydent Tarnowa Roman Ciepiela, który doprowadził do potwornego zadłużenia naszego miasta, pół miliarda, na każdego przypada mieszkańca 5000 złotych długu. On był w 90. latach już prezydentem i trzeba powiedzieć, że pierwsza część jego kadencji wówczas w 90. latach była obiecująca. Później w drugiej części jednak okazało się, że Ciepiela nie sprawdził się. Mieszkańcy Tarnowa wybrali go jeszcze dwukrotnie, już wtedy, gdy wybory były bezpośrednie, gdy wybieraliśmy prezydenta bezpośrednio. I to właśnie Ciepiela poprzez między innymi to, że nie lubił otaczać się ludźmi inteligentniejszymi od siebie, wprost przeciwnie, tępił takich ludzi, poprzez swoją nierozsądną politykę ekonomiczną, na przykład wyłożenie, że tak powiem, kilkudziesięciu milionów złotych z budżetu miasta na budowę hali sportowej widowiskowej, przyczyniło się do potwornego zadłużenia i do pewnego rodzaju gorsetu finansowego, który nie pozwala miastu funkcjonować w sposób należyty. Na drugim miejscu umieściłbym zbiorowych kandydatów do podium, mianowicie media tarnowskie. Zwłaszcza w 90. latach, kiedy jeszcze nie było internetu, media tarnowskie odegrały fatalną rolę, nie tylko nie kontrolując władzy lokalnej, ale także przyczyniając się do promowania kolejnych samorządów, kolejnych władz samorządowych i prezydentów, i radnych. I tutaj wymieniłbym z nazwiska trzy osoby, które moim zdaniem właśnie w 90. latach, ale i później przyczyniły się do tego, że władza nie była kontrolowana należycie, a przecież takie jest zadanie mediów. To Krystyna Latałowa, jeden z twórców Radia Max, które później przekształciło się w Radio SK. I jak się później okazało, jej działalność medialna zaowocowała tym, że została wiceprezydentem od spraw kultury, a później pełnomocnikiem do spraw kultury. Stanowisko było zupełnie niepotrzebne, między innymi dzięki mnie to stanowisko, jak sądzę, zostało zlikwidowane i Latałowa wypadła z samorządu. Natomiast moim zdaniem to, że weszła do samorządu po swojej działalności medialnej, to była swego rodzaju nagroda za jej właśnie działalność w mediach, konkretnie w radio.
Inną osobą, którą warto wymienić w tym zestawieniu, jest Ireneusz Kutrzuba, który był na początku rzecznikiem prezydenta Ciepieli, pracował w różnych mediach, między innymi w Temi, no i spełniał rolę podobną do pani Latałowej, to znaczy chronił władzę, a nie patrzył jej na ręce. Zasłynął zresztą takim małym skandalem, wulgaryzmami, które zamieszczał na Facebooku. Z tego też powodu część radnych chciała jego odwołania, gdy był po raz drugi już rzecznikiem prasowym. Trzeba tutaj dodać, co zresztą opisuję i polecam trzy książki, które mówią także o działalności, o szkodliwej działalności mediów w latach 90. To są trzy książki: Republika Kartoflana, Samonierząd po galicyjsku i Przeciw korupcji. Opisuję tam między innymi to, jak Kutrzuba, wspomniany Kutrzuba, wyśmiewał pomysł mój z 90. lat stworzenia w Tarnowie wyższej uczelni, a później został rzecznikiem prasowym prezydenta. No, ta jego postawa z tamtych lat do dzisiaj pozostaje mi w pamięci, jako że był jednym z krytyków idei powołania w Tarnowie wyższej uczelni. Wówczas byłem <laughs> jedynym człowiekiem, który lansował tego typu pomysł, jak stworzenie wyższej uczelni w Tarnowie. Kolejną osobą, co Państwa może tutaj zdziwić, jest świętej pamięci biskup tarnowski Józef Życiński, który był twórcą Radia Dobra Nowina. RDN przez 30 lat ani razu nie zaprezentowało mojej osoby, mimo że byłem 5 razy przecież radny. Mówię o tym dlatego, że to radio, teoretycznie radio tarnowskich katolików, ponieważ jest to radio diecezji tarnowskiej, spełnia raczej rolę promocji w stosunku do liberalnych nurtów w polityce tarnowskiej. No z tego radia wywodzi się na przykład, o niej będę za chwilę mówił, poseł Augustyn, także Leszkiewicz, ten, który robi karierę teraz w spółkach Skarbu Państwa. I to radio zawsze było skłonne do lansowania liberalnego kierunku. Zresztą taka ciekawostka, świętej pamięci ksiądz Zalewski, W swoich publikacjach zauważył, że ksiądz biskup Życiński był zarejestrowany jako tajny współpracownik Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa. No i trudno się dziwić, że Życiński żądał zamurowania archiwów IPN-u. No w każdym razie w mojej ocenie Życiński odegrał bardzo negatywną rolę w najnowszej historii Tarnowa. Paradoksalnie uzyskał tytuł honorowego obywatela tego miasta. Tutaj należy też wspomnieć o Robercie Wolaku, twórcy telewizji kablowej. Jako ciekawostkę powiem Państwu, że był taki proces w 90. latach, gdzie zostałem skazany z kodeksu karnego, czyli zostałem uznany za przestępcę przez sąd tarnowski, dlatego że jako radny powiedziałem na sesji Rady Miejskiej, że telewizja kablowa jest nieobiektywna. Później oczywiście w drugiej instancji zostałem uniewinniony, no ale media rozpisywały się, że Ciesielczyk został skazany z kodeksu karnego. Zresztą ta telewizja, gdy transmitowała obrady sesji Rady Miejskiej, zawsze pokazywała sufit albo ściany, kiedy ja przemawiałem. Wówczas mówiłem, jak Państwo zobaczycie sufit albo ścianę, to przemawia radny Marek Ciesielczyk. Trzecie miejsce w tym rankingu zajmuje Jakub Kwaśny, obecny prezydent Tarnowa. No jak Państwo wiecie, zasłynął ostatnio z tego, że wydał 19, właściwie radni zaakceptowali jego pomysł wydatku 19 milionów złotych na wykup akcji Azotów, akcji wodociągów tarnowskich, co jest absurdem w obecnej sytuacji, kiedy Tarnów jest w tak trudnej sytuacji finansowej. W przyszłości, w następnych 3 latach, jak sądzę, Kwaśny w tym rankingu awansuje, bo moim zdaniem przez te prawie 2 lata pokazał, że jest bardzo słabym merytorycznie prezydentem, już nie mówiąc o jego problemach natury prawnej, to słynne śledztwo. Czekamy na decyzję sądu, czy sąd zaakceptuje decyzję prokuratury o umorzeniu tego śledztwa, czy też skończy się to wszystko dla Kwaśnego aktem oskarżenia. Numer 4 to Aleksander Grad, ostatni wojewoda tarnowski. I to też być może niektórzy się zdziwią, dlaczego Aleksander Grad. Oczywiście Grad nie był odpowiedzialny za likwidację województwa tarnowskiego, ale moim zdaniem, a wówczas śledziłem to bardzo uważnie, zresztą domagałem się utrzymania województwa tarnowskiego, Grad zaakceptował taką sytuację i w zasadzie jest uznawany jako grabarz tego województwa, chociaż jak mówię, no on oczywiście nie był odpowiedzialny bezpośrednio za tę decyzję.
ale uważa się go za postać niemal symboliczną ostatniego wojewody, grabarza, jak mówię, województwa tarnowskiego. Numer 5 to grupa ludzi, których ja określam mianem farbowanej prawicy. Otóż ci ludzie odgrywają bardzo szkodliwą rolę, jako że prezentują się jako opozycja wobec liberalnych władz, jako prawica, a w rzeczy samej zupełnie takiej roli nie odgrywają, wprost przeciwnie, na przykład Klimek ostatnio wstrzymał się od głosu w sprawie tych 19 milionów na wykup akcji wodociągów i często też wychodzi z sali, kiedy są kontrowersyjne, jakieś trudne głosowania, umywa ręce, zachowuje się jak struś. A był, przypominam, przez długie lata przewodniczącym czy prezesem Stowarzyszenia Rodzin Katolickich, a więc machał tym sztandarem prawicowości, katolicyzmu. Natomiast w rzeczy samej jest jakby takim bezpiecznikiem dla Kwaśnego, w razie czego Kwaśny może na niego liczyć. I tutaj też wymieniłem człowieka, który się nazywa Piotr Dziża, który został, co ciekawe, powołany do takiej rady, która ma radzić, doradzać prezydentowi Kwaśnemu. No, on sam prezentuje się jako ultraprawicowiec, natomiast jako ciekawostka powiem Państwu, i to opisuję w kolejnej książce Polonijni Agenci Służby Bezpieczeństwa, kiedy to Dziża swego czasu bronił oficera Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa Bańburskiego, gdy ja ujawniłem właśnie ten fakt, że ten pracownik Muzeum Tarnowskiego pracował wcześniej jako oficer Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa. Numer 6 to parlamentarzyści tarnowscy. Praktycznie wszyscy przez ostatnie kilkadziesiąt lat nie zdołali stworzyć lobby protarnowskiego zarówno w Sejmie, jak i w Senacie. Tutaj wymieniam tylko dwa nazwiska. Urszula Augustyn, która co 4 lata pokazuje się na sesjach Rady Miejskiej tuż przed wyborami. Proszę znaleźć jakąś jej wypowiedź, interwencję z ostatnich kilku lat, która byłaby istotna dla Tarnowa. To, że nie mamy lobby protarnowskiego w Sejmie i w Senacie, to także jest przyczyna upadku naszego miasta. Inny przykład z drugiej strony sceny politycznej to Kazimierz Wiatr. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że od wielu lat on jest senatorem, pisowskim senatorem właśnie z Tarnowa, a chyba nikt go nie zna. Podobnie senatorem widmo był Adam Glapiński. Tak, ten, który jest obecnie szefem banku, Był senatorem z Tarnowa. Żartowali niektórzy, że był dwa razy w Tarnowie, jak otwierał i zamykał biuro w Tarnowie. Niektórzy mówią, że nawet nie wiedział, gdzie Tarnów leży. Podobnym przykładem z prawej strony jest Piotr Andrzejewski, który obecnie jest w Trybunale Stanu. I ten człowiek także był senatorem, zresztą w różnych okręgach był senatorem, także w Tarnowie. To są przykłady parlamentarzystów, którzy absolutnie nie odegrali żadnej protarnowskiej roli w parlamencie polskim. No i oczywiście radni, albo inaczej bezradni tarnowscy. No przez te 35 lat kolejne rady to kompletna katastrofa. Obecna rada, moim zdaniem, już mówiłem to wielokrotnie, jest najsłabszą ze wszystkich. I tutaj wymieniłem dwóch radnych, przykładowo oczywiście, Małgorzatę Mękal, która zasłynęła tym, że <laughs> po raz pierwszy w historii samorządu zabroniła mieszkańcom zabierania głosu na sesjach. No, ma pomysły naprawdę bardzo, bardzo oryginalne, że tak powiem. Ostatnio wojewoda zakwestionował jedną z jej decyzji, o tym będę jeszcze mówił, kiedy złożyłem wniosek, petycję w imieniu Stowarzyszenia Uczciwość, aby nadać obywatelstwo honorowe opozycjonistom antykomunistycznym braciom Mojek. Ona uznała, że nie jest to petycja, aż po wielu, wielu miesiącach wojewoda musiał podważyć tę decyzję, uznał ją za niezgodną z prawem. No i słynny Grzegorz Światłowski, który jest symbolem, można powiedzieć, lenistwa samorządowego. On sławił się głównie tym, że zabiera głos wtedy, kiedy trzeba przerwać dyskusję, tak jak ostatnio składa wnioski o zakończenie debaty radnych. Dziękuję Państwu za uwagę i myślę, że ten temat będzie kiedyś przeze mnie jeszcze rozwinięty w książce, którą przygotowuję na temat najnowszej historii Tarnowa, Miasto gorszego Boga albo historia upadku perły renesansu. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.